Każdy z nas pojedzie do sklepu i kupi dla przeciwnika 5 mega dziwnych jak na pączki produktów, które będziemy wsadzali do środka. Nie ufasz mi właśnie zbytnio.
Ufam ci w ogóle. O nie, ja chyba wiem, co to jest.
Teraz, jak widzicie, dajemy trochę popcornu. Co on taki ciężki?
<laughs>
Co tam wsadziłaś do niego? W dzisiejszym odcinku razem z Natalią obchodzimy jeden z najpiękniejszych dni w roku, czyli oczywiście tłusty czwartek.
Hej.
Z racji tego, że dzisiaj można jeść wszystko co słodkie praktycznie bez żadnego umiaru, stwierdziliśmy, że no, nagramy odcinek z pączkami w roli głównej, ale nie będziemy robili typowego odcinka typu, nie wiem, kto z nas zje więcej pączków, ten wygrywa, tylko zrobimy coś trochę innego. Za chwilę razem z Natalią przygotujemy w tej oto cudownej maszynie ciasto na pączki, a następnie każdy z nas pojedzie do sklepu i kupi dla przeciwnika 5 mega dziwnych jak na pączki produktów, które będziemy wsadzali do środka. Następnie będziemy oczywiście te pączki smażyli, a potem dawali je przeciwnikowi, który będzie miał zasłonięte oczy, tak żeby na ślepo po zjedzeniu ich odgadł, co znajdowało się w środku. Za każdą prawidłową odpowiedź będziemy dostawali punkt i osoba, która będzie miała na koniec odcinka więcej punktów, po prostu wygrywa. A jeśli wy chcecie wygrać bycie wspaniałymi ludźmi i jeśli lubicie pączki, to strzelcie pod tym filmem łapkę w górę i spróbujmy dobić tutaj, uwaga, jak widzicie, 35 729 łapek w górę. No to chyba nam się nie uda, co? Ale może za to uda nam się dobić 1,5 miliona subów do końca tego roku, więc sprawdźcie koniecznie, jaki kolor ma u was przycisk subskrybuj i jeśli ten przycisk jest u was czerwony, to koniecznie w niego kliknijcie, zasubskrybujcie mój kanał i zróbcie tak, żeby był szary. Dobra, Natalia, to co? Jesteś gotowa na nasze pierwsze pączki?
Mam nadzieję, że nam się one udadzą. Ciekawe, co z tego wyjdzie.
No właśnie, bo nie robiliśmy, nie? Nigdy własnych. O Jezu, widzowie, nie wiem, jak to wyjdzie. Na szczęście, słuchajcie, mamy do pomocy Thermomix, więc no może nie będzie aż tak źle. Okej, jak widzicie, jakiś tam przepis jest. Możemy rozpocząć gotowanie i on teraz krok po kroku będzie mówił, co powinniśmy zrobić. Odpalamy, słuchajcie, Thermomix, proszę bardzo, na 1,5 minuty. No dobra, to teraz, o właśnie, przekładamy ciasto do miski. No i będzie musiało sobie <laughs> trochę porosnąć. Okej, ciasto na pączki jest już gotowe, tam z tyłu sobie teraz spokojnie rośnie, a my w tym czasie bierzemy się za przygotowywanie rzeczy, które będziemy wkładali do środka.
Okej, jestem w pierwszym sklepie i w dzisiejszym odcinku przygotuję dla Karola zupełnie różne rzeczy. Pierwszą rzeczą, którą biorę dla Karola, są Cheetos o smaku serowym. Ciekawe, czy poznaję po zapachu, bo one mają specyficzny zapach.
Okej, słuchajcie, pierwszy pączek w dzisiejszym odcinku będzie bardzo nietypowy, dlatego że zrobimy go Natalii z pierogiem. Bierzemy, słuchajcie, jej ulubione pierogi z Lidla i za chwilę będziemy wsadzali je do pączka. No dobra, wróciliśmy do domu, każdy z nas kupił składniki do pierwszej rundy, ale zobaczmy, jak nasze ciasto. Tara, Co? Okej, jak widzicie, Natalia dzieli tutaj na porcje. Za chwilę będziemy się oczywiście rozdzielali, żeby nikt nie wiedział, co wsadzamy do środka. I jak robimy? Kto zaczyna?
<laughs> Pamięć.
Kamień, papier, nożyce. Dobra, okej. 3, 4. No nie, no, wygrywasz.
Okej, ja wygrywam, ale wygrywam robienie czy zgadywanie?
No nie wiem, a co chcesz pierwsza robić, czy zgadywać?
Robić.
No dobra, to z racji tego, że ja przegrałem, słuchajcie, biorę słuchawki, idę do drugiego pokoju, zakładam słuchawki i puszczam muzykę na maksa, tak żeby nie słyszeć, co Natalia do was mówi, żeby nie słyszeć, co robi. No i za chwilę będę zgadywał.
Okej, Karol jest w sypialni, więc czas na pierwszą rundę. Okej, czas włożyć pierwszy składnik. W sumie to nie wiem, jak dużo tego kłaść, ale chyba musi być tego całkiem sporo. Teraz musimy to jakoś zawinąć. Teraz musimy to ładnie uformować. To chowamy. I idziemy wołać Karola. Już możesz przyjść! Dobra, mój pierwszy pączek w życiu wygląda tak, wygląda perfekcyjnie i tak ładnie pachnie, że szok.
Ty no właśnie czujesz, coś tu pachnie, dawaj go, bo...
Jak w starej pączkarni, nie? Pierwszy pączuś gotowy.
Już mogę jeść go?
Tak, tylko uważaj, bo może być gorący.
Nie. Ale jak pachnie. Dobra, słuchajcie, nie ma co, będę... Co to jest?
Cukier puder, spokojnie.
Dobra, to próbuję, uwaga. Co to jest?
Minę masz jakąś nietęgą. Jakbyś nie był zbyt zadowolony. <laughs> Wyglądasz.
Pączuś sam sobie. 10 na 10. Co to jest w środku? Jest takie jakieś gorzkie. Kurde, nie wiem, co to jest. Teraz czuję, jakby to było słone trochę.
Czyli co, nie zgadujesz?
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. No zgadnę, strzelę w coś. Powiem, że pianki jakieś.
Dobra, możesz zdjąć opaskę. Cheetosy serowe! Ale nie poczułeś po zapachu?
Nie, nie czuć aż tak zapachu, chyba że... Ty, no spróbuj sobie. To nie jest, to jest takie dziwne.
Nie, nie chcę tego smakować.
Nie chcesz? Okej.
Nie chcę sobie zmieniać smaku, wiesz, żebym dała radę rozpoznać.
Wiesz, jak to jest takie mega twarde. Dobra, Natalia, żegnam panią stąd. Pani idzie teraz do sypialni. Tam jest iPad, słuchawki i puszczają muzyczkę, tak?
A mam odpalić sobie muzykę jeszcze?
No musisz, no a jak? Przecież o to chodzi. Jak widzicie, mamy tu już przygotowane. Tutaj już gotuje mi się woda. Nie pytajcie, po co mi taki duży garnek do jednego pieroga. Po prostu nie mamy innych, dobra? Delikatnie, słuchajcie, posolę tę wodę. No dobra, słuchajcie, wydaje mi się, że tyle czasu wystarczy. Teraz, słuchajcie, musimy go elegancko pokroić. Ciasto jest przygotowane, więc ładujemy, słuchajcie, ups, to wszystko do środka. O, dobra, tak myślę może być. Teraz, słuchajcie, go pięknie zawijamy. Nie wiem tylko, kurde, jak to zrobić. Mamy coś takiego, wygląda, wydaje mi się, całkiem spoko. Więc teraz bierzemy ten olej, znowu go tutaj wstawiamy. I w sumie możemy już wołać Natalię. Natalia, proszę bardzo. Trochę dużo cukru pudru, ale chyba wyszedł niezły. Jakoś się boisz.
Ja się nie ufam ci w ogóle.
Nie ufasz mi właśnie zbytnio. Aha, no super. Uwaga, uwaga, uwaga. Masz z nadzieniem czy nie? Uwaga, druga próba. Czy będzie nadzienie? Jest nadzienie? Jak nie ma? Ty no faktycznie, że się nie dokopałaś. Musisz chyba od drugiej strony, wiesz? Masz?
Fuj! To jakoś tak klei bardzo.
<laughs> Ta mina.
O nie, ja chyba wiem, co to jest.
Co?
Wydaje mi się, że są to pierogi.
Ja pierdzielę, jakim cudem ty to odgadłaś? No Natalia, dałaś radę, nie wiem jakim cudem, ale gratuluję.
Ale on taki gorzki jakiś zrobił.
No te chipsy też były takie jakieś dziwne, takie...
Może to przez te pączki się robi takiego.
No właśnie, może coś takiego, no nie wiem, dobra, to może trudniej, ale póki co wygrywasz ze mną 1-0.
W drugiej rundzie przygotuję dla Karola pączki z ogórkiem. Ciekawe, jak to będzie smakowało.
No dobra, słuchajcie, druga runda będzie mega ciekawa, dlatego że w tej rundzie zrobimy Natalii pączka z popcornem. <laughs> Nie mam, słuchajcie, pojęcia, jak smakuje pączek z popcornem, bo wyobraźcie sobie, że nigdy nie jadłem, ale chyba aż sam dzisiaj spróbuję.
Dobra, obrałam kawałeczek, teraz musimy go pokroić. Okej, nasz pączek jest tutaj, teraz wsadzamy tutaj. O, dobra, chyba tyle będzie ok. Teraz musimy to jakoś zawinąć, czy nam się to uda. Dobra, musiałam użyć do tego drugiej ręki, bo było mega trudno to zakleić. No i jest gotowe, idziemy wołać Karola. Halo, co to tak tutaj po ciemku?
A tak, już gotowe?
Nawet cię nie widać. <laughs> Tak, już gotowe.
Dobra, idę.
Okej, oto twój drugi pączek.
Jezu, boję się znowu, no nie, to jest kolejny stresujący odcinek. Cukier puder to jest zawsze pewniak w tych pączkach. <laughs> Dobra, uwaga. Uuu, ciepły. Kurde, po zapachu nic nie czuć, pachnie jak pączek normalny. Uwaga.
Masz już to, czy samego pączka? Wydaje mi się, że masz już to.
Coś mam chyba.
Czy to jest dobre, niedobre, słodkie, ostre, słone?
Ja wiem, co to jest.
Wiesz?
Nie wiem, bo czuję dokładnie identyczny smak.
Co to jest?
Czekaj, ogórek.
No!
Ogórek?
Tak, możesz zdjąć opaskę.
Identyczny. Powiem ci, że identyczny smak jest ogórka, nic się nie zmienił.
A pokaż tego pączka. O fuj, jak to wygląda. Właśnie, i to był problem.
Nie, to jest dobre, powiem ci, że to jest mega dobre.
Serio?
No. Słuchajcie, ja już kończę tego pączka. Powiem wam, naprawdę spoko jest, jestem w totalnym szoku. No to jeszcze się okaże, że znajdziemy jakąś, wiesz, sekretną recepturę, nie? No dobra, pączek z ogórkiem zjedzony, Natalia już poszła do drugiego pokoju, więc czas na kolejną rundę, w której ciasto, jak widzicie, mam przygotowane, także pół biedy. Teraz, jak widzicie, dajemy trochę popcornu. Teraz musimy jakoś ładnie, słuchajcie, to zawinąć. Będzie trochę ciężkie, ale chyba damy radę. Przestawiamy olej znowu na palnik, znowu odpalamy. No i zaraz zobaczymy, jak to będzie smakowało? Dobra, słuchajcie, trochę podjadłem, chowam to i idę po Natalię. No Natalia, proszę bardzo. I powiem ci, Natalia, że tego pączka jestem mega ciekawy, bo no smak jest bardzo nietypowy.
O Jezu, już się boję, co ty tam wsadziłeś.
No i co, masz? Pokaż. Masz?
Coś mega twardego. Wiem, co to jest.
Jak wiesz, co to jest?
Wiesz, dlaczego to wiem?
No?
Bo to przykleja się do zębów. Wydaje mi się, że to jest popcorn, bo to jest takie twarde, jak styropian.
No? No nie.
Nie.
No tak, już nie musisz ten, to jest popcorn, ale... Kurde, właśnie byłem ciekaw, czy to będzie podobne. Daj spróbować. O, czekaj, to mam.
Co? Nie, nie czuć smaku, nie? Tylko czuć, że się przykleja do zębów i że jest mega twarde.
Mhm.
W trzeciej rundzie przygotuję Karolowi pączki z Almette, ponieważ on je bardzo lubi. I wydaje mi się, że rozpozna jego smak, bo wydaje mi się, że ono też za bardzo się nie zmieni w tym pączku. Okej, nakładamy. Dobra, tyle chyba wystarczy. No i teraz czas na zawijanie. Ciężko się to mega robi jedną ręką, poczekajcie chwilkę. Okej, zawinięte, gotowe. Chowamy to do lodówki i zobaczymy, czy uda się Karolowi rozpoznać. Proszę bardzo.
Dzięki, chociaż nie wiem w sumie jeszcze, czy jest za co. Dobra, uwaga, próbujemy.
Co tak niepewnie? <laughs> Masz już na dzień, czy jeszcze nie?
<sighs> Nie mam nadzienia. Chyba nie mam, chyba że nie czuję.
No raczej powinieneś czuć.
Już paczkę czuję. Chyba wiem, ale ma inny smak trochę. Jakby konsystencja mi mocno przypomina pewien serek, więc chyba będę strzelał.
Okej?
Almettę?
Tak, ale Almette, zgadłeś, no.
Ja pierdzielę, ale powiem ci, że smak jest mocno zmieniony. Smak jest mocno zmieniony, konsystencja została ta sama, a że jem Almettę dość często, to gorszy.
Ale smak jest lepszy czy gorszy?
Taki zrobił się, taki jakby przypalony trochę, taki wiesz, dziwny.
Okej.
No dobra, słuchajcie, jak widzicie, rzecz do kolejnej rundy przyszła jakiś czas temu. Mamy tutaj, jak widzicie, nakręcone frytki smaka, które Natalia uwielbia. I słuchajcie, jestem bardzo ciekawy po pierwsze, jak to smakuje, a po drugie, czy Natalii uda się rozpoznać. Powiem wam, że to jest mega dobre osobno, ale no z pączkiem chyba nie będzie najlepsze. Ale to oceni Natalia, słuchajcie, oczywiście tego pączka teraz zwijamy. Wrzucamy tutaj kawałek ciasta na próbę, żeby zobaczyć, czy jest już nagrzany olej, ale jak widzicie jeszcze nie. Więc teraz po prostu czekamy. No Natalia, proszę bardzo, kolejny pączuś dla ciebie. No i uwaga Natalia, co to teraz będzie? Uwaga. O, chyba się dokopałaś, ale chyba nie ugryzłaś jeszcze.
Nic nie mam na razie.
Dobra, to jeszcze jeden gryz musisz wziąć, taki większy troszkę. Masz?
Mhm. Ja wiem, co to jest.
Jak wiesz, co to jest?
To jest bardzo słone i mega czuć przyprawy. Wydaje mi się, że są to lejsy te pomarańczowe o smaku kurczaka pieczonego.
Kurcze pieczone, Natalia, no niestety to nie są lejsy.
Nie?
To są frytki zakręcone. <laughs> Jak nie dowierzam.
W czwartej rundzie w końcu przyszła pora na coś dobrego, więc bierzemy białą czekoladę i wydaje mi się, że te pączki będą naprawdę mega dobre.
Czwarta runda w dzisiejszym odcinku będzie, słuchajcie, ostra i to dosłownie, dlatego że wsadzimy tutaj do pączka te oto ostre papryczki.
No dobra, to teraz przyszedł czas na najlepsze pączki z białą czekoladą. Okej, pokroję ją na mniejsze części, żeby nam się tutaj ładnie zmieściła i żeby się roztopiła. Okej, nasz pączek jest gotowy, ale muszę to posprzątać, żeby Karol nie zauważył, co to jest. Okej, twój czwarty pączek.
Czwarty już? Jezu, jak to leci, dobra.
Tak.
Uwaga, w takim razie próbuję. Poczułem coś na wardze. Coś klejącego tak dziwnie.
Może klej? <laughs> Nie no, żartuję.
Ty, no nie wiem, co to jest. Czuję takie, to jest taka konsystencja płynna mocno. Dobre to jest, ale takie mało wyraziste jakieś, czekaj. Ty, trochę mi tu daje czekoladą chyba. Wydaje mi się, że wiem, czekaj.
Czy to nie jest biały Michałek?
Nie.
Nie?
<laughs> Jest to biała czekolada po prostu.
No nie, no ale to...
Ale czułeś tam orzechy? Przecież Michałek ma orzechy.
No nie przepraszam. No dobra, słuchajcie, Natalia poszła, ja już jak widzicie sobie przygotowałem papryczki. Mamy miks, bo nie wiedziałem, która jest najostrzejsza. Próbowałem czerwonej i powiem wam, że no, jak ma nasionka, to <laughs> naprawdę daje w palnik. Wydaje mi się, że tyle, ile mamy, powinno w zupełności wystarczyć. No dobra, jak widzicie, pączek się już smaży, więc możemy wołać Natalię. No dobra, Natalia, proszę bardzo. Co?
Ja czuję zapach tego.
Jak zapach czujesz tego?
Ale jeszcze nie powiem, muszę posmakować.
Pokaż. Poczekaj, pokaż, pokaż, czy pachnie. Czemu się cieszysz? Na pewno to ten?
O nie.
Ugryzłaś? Chcesz wodę? Czekaj, mam picie. Człowiek, trzymaj, tylko że niestety z gwinta musisz.
<coughs> Aż mnie dusi. A więc wydaje mi się, że jest to papryczka chili.
No tak, ostra papryka.
A na początku myślałam, że to jest po prostu papryka, bo pachnie ładnie papryką.
Okej. Na ostatnią rundę, słuchajcie, przygotowałem dla Natalii coś, co mega lubi, czyli pomelo. Ostatnio, słuchajcie, na odcinku Natalia uczyła mnie, jak je obierać, więc idealnie dzisiaj się to przyda. No i zobaczymy, jak będzie smakował jej z tym pączek.
Okej, i ostatnią rzeczą są nuggetsy z maka, które troszeczkę się już zmęczyły i wystygły, bo czekały sporo czasu. Okej, wydaje mi się, że wejdzie tutaj idealnie jeden taki nuggetsik, chociaż jest on całkiem spory, ale włożymy go całego. No to ostatni pączuś podany.
Kurde, boję się, Natalia, boję się, co ty mi na koniec przygotowałaś. On taki ciężki.
<laughs> Kamienie.
Co tam wsadziłaś do niego? Dobra, uwaga. Czuję taką jakby przypaleniznę. Nie wiem czemu, znowu, czekaj.
To ja jakoś przypalam te pączki? Czy o co chodzi?
Jakąś rybą mi to daje.
Aż w końcu udało mi się...
Czekaj. Czułem teraz samo to coś bez pączka. Wiem, co to jest. Czy to, kochanie, nie są czasem nuggets, a właściwie nugget z maka? Dobra, to teraz czas zająć się pomelo, które trzeba, słuchajcie, będzie niestety obrać, a to może chwilę zająć. Dobra, słuchajcie, ja wiem, że no nie wygląda to najlepiej, ale tutaj mamy już obrane pomelo i teraz, słuchajcie, spróbujemy to troszkę przełożyć. Powiem wam, że współczuję Natalii w tej rundzie, bo to chyba nie może być dobre, chociaż z kolei, no ogórek był mega dobry. Okej, dobra, myślę, że tyle w zupełności wystarczy. Wiem, że się zlewa, ale no jest tego trochę. No i słuchajcie, ostatni pączek w dzisiejszym odcinku jest, jak widzicie, już w garnku. Dobra, Natalia, ostatni decydujący pączek przed tobą.
Nie wywołał już takiej presji.
No jest, Natalia, jeśli ci się nie uda, to mamy remis. Jeśli ci się uda, to wygrałaś odcinek, ale no łatwo chyba nie będzie, powiem ci. Łatwo chyba nie będzie. Masz?
Ale to jest kwaśne! Wiem, co to jest.
Co to jest?
To jest cytryna.
Mamy remis. <laughs> I na tym, słuchajcie, kończymy dzisiejszy odcinek. Nie było aż tak źle.
Ale ty mi nie dałeś nic dobrego, ja tobie dałam białą czekoladę.
Pomelo ci dałem, myślałem, że będzie dobre. No nie moja wina, że było niedobre. Widzowie, dajcie znać, ile pączków dzisiaj zjedliście, z czym jedliście.
Ciekawe, jaki będzie rekord.
No właśnie, i ja...
<laughs> Obstawiam jakieś 18.
No teraz pewnie będą napisali widzowie, że jest 1500, ja was znam, ale no wiadomo jak jest. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się i do zobaczyska, elo!
Pa!